Koparki łańcuchowej amerykańskiej marki BARRETO. Płynna regulacja napędu mamy, bo wszystko jest na pompie hydraulicznej. Załączamy, łańcuch pracuje. Kosiarka.pl, Piotr Adamek, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj krótka prezentacja, taka bardziej pokazowo-szkoleniowa koparki łańcuchowej amerykańskiej marki BARRETO. To jest model 712. I w tej konfiguracji mamy maszynę z łańcuchem 45 cm, z ramieniem 45 cm, łańcuch do gleby mieszanej. Tutaj klient sobie zażyczył, żeby mu założyć wybieracz, który jest na wyposażeniu opcjonalnym, oraz zestaw do poszerzania łańcucha, dzięki któremu będziemy mogli osiągnąć szerokość wykopu na poziomie 13,5-14 cm. Regulację wysokości tutaj ramienia mamy mechaniczną, tak, czyli ręcznie musimy sobie tutaj to ustawić. Czyli opuszczamy maszynę w dół, tu kolega może z drugiej strony podejdzie, żeby było lepiej widać. Jeszcze raz, zwalniamy blokadę, opuszczamy maszynę, im bardziej opuszczamy w dół, tym bardziej maszyna się nam będzie zakopywać podczas wykopywania urobku. No i to jest ta pozycja transportowa. Tutaj mamy elementy sterowania. Bardzo proste, intuicyjne. Więc tak, tu jest napęd, ustawianie napędów, płynna regulacja napędu mamy, bo wszystko jest na pompie hydraulicznej. Tu mamy tak, napęd do przodu, załączanie napędu do przodu. No i tutaj jeżeli ustawimy wsteczny, wsteczny, wolniej wsteczny, aż do neutrala, także nasza maszyna staje. I teraz tak, tutaj mamy załączanie łańcucha, bardzo proste, tak, załączanie łańcucha. Łańcuch załącza nam się tylko w sytuacji, gdy jedziemy z napędem wstecznym, czyli jeżeli jesteśmy w trybie roboczym, tak, czyli musi być zaciągnięta ta dźwignia, napęd wsteczny i wtedy napęd łańcucha nam się załącza, kopie zgodnie ze wskazówkami zegara. Jeżeli chcemy wykopać łańcuch, wyrzucić jakiś kamień w drugą stronę, wtedy zaczyna się kręcić w drugą stronę. Jeżeli ustawimy tutaj tą dźwignię w przód i załączymy napęd łańcucha, on się nie będzie włączał, to jest takie zabezpieczenie. Po drugiej stronie możemy sobie jeszcze zerknąć. Mamy elementy obsługowe silnika. Więc tak, tu jest w ogóle załączanie, aktywowanie zapłonu. Licznik motogodzin znajduje się tutaj. No i w tym miejscu z pozycji zimnego silnika tutaj mamy ssanie, stawiamy sobie obroty na minimum, odpalamy maszynę. Po uruchomieniu wyłączamy ssanie, no i ustawiamy obroty na maksa i to jest nasza pozycja robocza. Zerknijmy sobie jeszcze tutaj na kółka, bo teraz ta maszyna jest w trybie wolnego posuwu, tak? Czyli możemy sobie ją dowolnie posuwać, tak? Przy wyłączonym silniku. Do pracy tutaj musimy wyciągnąć ten cyngielek i włożyć go do środka i to sama sytuacja z drugiej strony, tak?
Możemy zrobić tak, że jedna będzie włożona, jedna będzie wyciągnięta i wtedy możemy sobie manewrować wykopem, możemy sobie maszyną kręcić. Natomiast jeżeli chcemy utrzymać prosty wykop, no to obydwie te zapadlinki muszą tam wskoczyć do środka, no i wtedy mamy maszynę ustawioną w tryb roboczy. Wyjedziemy sobie na zewnątrz i zrobimy sobie takie próbne odpalenie maszyny. Pokażę, jak wszystkie elementy pracują i to będzie koniec naszej prezentacji. Zapraszam na zewnątrz. Ok, tutaj ustawiamy naszą dźwignię w pozycji ssania. Ciągniemy za linkę. No i to jest nasz tryb roboczy, no i tutaj sobie regulujemy obroty. Ja pokażę na wolniejszych. Maszyna jest teraz w trybie posuwu, więc blokujemy koła. Skoczyło, to samo z drugiej strony. Ok, zblokowana. No i teraz tak, napęd, sam napęd. Wolniej, tak. Wolniej, aż stoi. Cofanie i to jest nasz tryb roboczy. I teraz w trybie roboczym załączymy sobie łańcuch. Widzimy, łańcuch się kręci. Do wykopu, w drugą stronę. Widzimy, się cofa. No i to jest de facto tyle z obsługi, tak? Jeżeli mamy ustawioną maszynę w trybie posuwu do przodu, zwróćcie uwagę, łańcuch nie działa, tak? To jest to zabezpieczenie, o którym mówiłem. Nie działa łańcuch. Ustawiamy na wykop, <clears throat> załączamy i łańcuch pracuje. Ok, to jest cała filozofia z obsługi tej maszyny. Jak widać, kwestia 2-3 minut. Bardzo łatwo ją rozgryźć. Moim dzisiejszym gościem była ta oto maszyna, koparka łańcuchowa w wersji mikro BARRETO 712 MTH na ramieniu kopiącym 45 cm z łańcuchem do gleby mieszanej, poszerzonym do wykopu na około 13,5-14 cm, z napędem hydraulicznym wyprowadzonym na koła. Jeżeli podobała Wam się ta prezentacja, łapy w górę, dużo ciekawego materiału już wkrótce. Kosiarka.pl, Piotr Adamek, pozdrawiam.